dziewiętnastego czerwca odbędzie się spacer archeologiczny po Pabianicach. Do udziału w nim zapraszają wspólnie Towarzystwo Miłośników Dziejów Pabianic oraz Muzeum Miasta Pabianic w ramach obchodzonych po raz pierwszy w naszym mieście Europejskich Dni Archeologii. Organizatorzy zapraszają na spacer po mieście wraz z przewodnikiem archeologiem, który opowie o miejscach związanych z powstawaniem miasta, jak również o tych sprzed jego powstania. Spacer potrwa około godziny. Po nim uczestnicy wrócą do muzeum, gdzie będą mogli zwiedzić wystawy dotyczące archeologii. Na dzieci czekają zabawy i quizy. Zbiórka o godzinie dziesiątej przed Muzeum Miasta Pabianic. W środę dwudziestego trzeciego czerwca w Miejskim Ośrodku Kultury odbędzie się koncert rockowy Gramy dla Dzwonka. Chodzi o Rafała Dzwonnika, policjanta z Komendy Powiatowej Policji w Pabianicach. Mężczyzna potrzebuje pomocy w walce z najbardziej złośliwym spośród wszystkich nowotworów, glejakiem wielopostaciowym czwartego stopnia lewej półkuli. Na portalu zrzutka kropka p l trwa zbiórka na jego leczenie. Jak wskazuje licznik, udało się uzbierać nieco ponad sześćdziesiąt jeden tysięcy z potrzebnych trzystu dwudziestu tysięcy złotych. Do końca zbiórki pozostało kilkanaście dni. W akcję pomocy bardzo mocno angażuje się grupa wolontarystyczna Agrafka, wraz z którą funkcjonariusz brał udział w kilku profilaktycznych akcjach. Wolontariusze na swoim facebookowym profilu przypominają i zachęcają do wpłacania pieniędzy oraz licytowania różnych przedmiotów przekazanych na ten cel na rzecz chorego aspiranta sztabowego. Teraz chce pomóc zespół Wydział Diagnostyki, który tworzą koledzy Rafała. Chcą oni podzielić się swoją pasją i talentem. W środę dwudziestego trzeciego czerwca zagrają o godzinie dziewiętnastej. Wcześniej o godzinie osiemnastej koncert da zespół Averme. Czteroosobowy skład prezentuje potężne brzmienie rockowo-metalowe połączone z żartobliwym spojrzeniem na świat. Biletem wstępu na koncert jest potwierdzenie wpłaty w wysokości minimum dwudziestu złotych na leczenie Rafała. Pieniądze muszą być wpłacone na zbiórkę prowadzoną na wspomnianym portalu zrzutka kropka p l. Co istotne, wpłata ta musi być dokonana w dniu koncertu. Teraz przenieśmy się do Kina Tomi, które jak w każdy piątek zaprasza na premiery filmowe. Obowiązkowa pozycja do obejrzenia to wyśmienity thriller Jeden gniewny człowiek. Kalifornijska firma zajmująca się transportowaniem cennych ładunków, głównie milionów w gotówce, popada w coraz większe kłopoty. W ciągu ostatnich miesięcy kilka jej konwojów zostało napadniętych, ograbionych, a ochraniające je ekipy wymordowano. W takich okolicznościach do firmy dołącza H, milczący twardziel o niejasnej przeszłości, ale o nieocenionych kompetencjach. Jego zadaniem jest podniesienie bezpieczeństwa konwojów i wykrycie sprawców napadów.
Wkrótce okaże się jednak, że jego prawdziwym celem jest zemsta. H odkrywa, że za napady odpowiada gang, którego ludzie kilka miesięcy temu zabili jego syna. Wkrótce ulice Los Angeles spłyną krwią, bo dla H oko za oko to za mało. W repertuarze jest też coś dla najmłodszych i tych, którzy lubią komedie i filmy przygodowe. Luca to najnowsza animacja studia Disney Pixar, której akcja rozgrywa się w pięknym nadmorskim miasteczku na Rivierze Włoskiej. Pełen niezwykłych przygód film opowiada o dorastaniu dwójki przyjaciół. Chłopcy wspólnie przeżywają niezapomniany letni czas, który upływa im na niekończących się przejażdżkach na skuterze i delektowaniu się lodami. Jednak ich beztroską zabawę może w każdej chwili zepsuć ujawnienie głęboko skrywanego sekretu. Obaj są potworami morskimi z innego świata, znajdującego się tuż pod powierzchnią wody. Po maratonie trzech części kultowej serii horrorów Obecność z premierą najnowszej części pod tytułem Obecność trzy na rozkaz diabła, który cieszył się ogromnym zainteresowaniem ze strony widzów, Kino Tomi zapowiada już kolejne tego typu wydarzenie. W ostatni czerwcowy piątek kino zaprasza na mini maraton filmu Piła. Od dwudziestej pierwszej piętnaście będzie można obejrzeć dwa filmy. Pierwszy z nich to Piła Dziedzictwo. Miasto paraliżuje strach, gdy policja odkrywa kolejne zmasakrowane zwłoki. Media rozdmuchują teorię o seryjnym mordercy, ale detektywom nie udaje się ustalić żadnego wspólnego mianownika, który łączyłby wszystkie zabójstwa. Aż do dnia, gdy na jaw wyjdzie jeden makabryczny szczegół, który rzuci podejrzenie na dobrze znanego policji mordercę Johna Kramera. Problem w tym, że Kramer nie żyje. Po nim o dwudziestej trzeciej rozpocznie się Spirala, nowy rozdział serii Piła. Pozostający od lat w cieniu swego słynnego ojca, weterana Wydziału Zabójstw, detektyw Ezekiel Zeke Banks i jego nowy policyjny partner prowadzą śledztwo w sprawie sadystycznych morderstw, które przypominają serię krwawych zbrodni sprzed lat. Przekonany o swojej przenikliwości Zeke nie zdaje sobie sprawy, że krok po kroku daje się wciągnąć w wyszukaną i przemyślaną grę. W szalonym umyśle mordercy zrodził się plan tak okrutny, że nawet policyjni weterani nie wyobrażają sobie tego, co nadchodzi. Bilety na mini maraton są już dostępne, można je kupować w kasie kina lub przez internet. Na koniec tradycyjnie przegląd nowości wydawniczych.
Ciemność Józefa Kariki, a Józef Karika to bardzo znany y, słowacki autor horrorów i tym razem również dał nam swój horror. To jest jego najnowsza książka, która swoją premierę miała w zeszłym roku. Mm, bardzo dobry, przerażający przede wszystkim horror, który niczym nie odstaje od poprzednich jego książek. Ciemność tym razem opowiada o mężczyźnie, który jest scenarzystą serialowym, bardzo znudzonym i bardzo można powiedzieć, znienawidzonym już swoje życie, ponieważ w pracy wszystko, co robi, to powielanie już dawno utartych schematów, co go ogromnie męczy. Jego małżeństwo też nie układa się najlepiej, coraz więcej kłótni, nieporozumień. Dlatego postanawia w pewnym momencie po prostu od tego wszystkiego uciec. A zaszywa się w chatce, a w lesie, w górach, w lesie, w górach, zupełnie sam, by tam w ciszy i spokoju spędzić Boże Narodzenie. I całą tę sielankę przerywa fakt, że nasz bohater ni stąd, ni zowąd nagle traci wzrok. Jest zupełnie sam pośród e, lasu, wśród lasu, drzew, żywej duszy nie ma. A, no i teraz cała fabuła opiera się na tym, co zrobi nas, nasz bohater bez niczyjej pomocy, bez telefonu, bez zasięgu, a w kompletnej ciemności i dezorientacji. Ciemność różni się od, troszeczkę od poprzednich książek Józefa Kariki, a, ponieważ jest równie bardzo przerażająca, ale bardzo realistyczna. To jest historia, która mogła się zdarzyć w, w życiu każdego człowieka. Nie mamy tutaj do czynienia z żadnymi paranormalnymi istotami, z, z zjawiskami. Tym bardziej właśnie przeraża właśnie ta jej wielka realistyczność. Dlatego bardzo polecam nie tylko fanom Józefa Kariki, ale ogólnie fanom horroru. A jeżeli ktoś lubi Stephena Kinga, to myślę, że Józef Karika to jest taki jego odpowiednik, a nasz odpowiednik, który na pewno bardzo przypadnie do gustu i na pewno nie jednego czytelnika przerazi, ale też zagwarantuje bardzo dobre popołudnie z świetną książką.
Obrzydliwa anatomia Mary Altman to książka ciało pozytywna. Autorka w rozbrajająco szczery sposób na własnym przykładzie przeprowadza nas przez tak krępujące tematy jak nadmierna potliwość czy nadmierne owłosienie. Myślę, że jest to książka dla osób, które zbyt mocno przejmują się swoim wyglądem. Autorka wskazuje na to, że mankamenty naszej urody powinny być naszymi zaletami, a niedoskonałości supermocami. Także bardzo polecam książkę wszystkim tym, którzy zatracili poczucie równowagi, zbyt mocno przejmują się swoim ciałem. Polecam.